Dobra, słuchajcie. Hamulce, zaciski zrobione. Tak się ładnie prezentują. Na czerwono. Czerwień to jednak czerwień. Jeden, drugi, nowe uszczeleczki, cały zestaw nowy. Jażma to samo. Słuchajcie, na co Wam chciałem jeszcze zwrócić uwagę. Pewnie większość o tym wie, ale jednak zwrócę. Słuchajcie, w momencie jak zamawiacie takie zestawy naprawcze, to jest żaden problem. W komplecie są takie smar, taki smar, który mi smarujecie to właśnie prowadnicę albo tłoczek przed wsadzeniem te uszczelki, więc z tym nie ma problemu. Ale w momencie, gdy wymieniacie same klocki, warto sprawdzić te prowadnice, czy lekko chodzą. I pamiętajcie, żeby nie dawać czasem zwykłego smaru, ponieważ ten smar rozpuści, więc pamiętajcie, że musi być taki smar, yy, nie wiem jak to się fachowo nazywa, ale na pewno albo powiecie do hamulców, albo przeciwko właśnie rozpuszczaniu gum. Więc pamiętajcie o tym. Słuchajcie, ja się zabieram za montaż yy, tych yy, jakże szybkich sportowych <laughs> zacisków. I tyle. Tarcze już są pomontowane dwie, więc nie tracę czasu, montuję to dzisiaj, stawiam go na kołach. Przeglądnę jeszcze tył, bo tam wiem, że z tyłu też były robione, ale są nieposkręcane. Zobaczę, co tam jest, czy się to nadaje. I zalewam układ płynem hamulcowym od powietrza i myślę, że kurde, na dniach zacznę, gdzieś wyjadę tym autem z garażu, więc mam nadzieję, że wszystko pójdzie ok. Także dobra, słuchajcie, widzimy się w kolejnym z odcinków. Na razie, ja cześć.